Zamek w Brześciu Kujawskim, zamek nieistniejący. Powstał w XIV wieku, był zamkiem kasztelańskim. Stary gród jednak istniał w Starym Brześciu, co widać tutaj na mapie oddalonym o około 2 km. Prawdopodobnie tutaj urodził się w 1260 roku Władysław Łokietek. Brześć był na pograniczu z państwem krzyżackim, był wielokrotnie oblegany, natomiast po drugim pokoju toruńskim w 1466 roku stracił swoje graniczne i obronne znaczenie. Został wówczas przeznaczony na siedzibę starostów. W XVI wieku zamek został rozbudowany przez starostów mielnickich, którzy byli wówczas, sprawowali tutaj władzę. W czasie potopu został zniszczony i stał się ruiną. Natomiast w XIX wieku Prusacy z ruin zamku wybudowali budynek, który stał się więzieniem. Po odzyskaniu niepodległości w okresie dwudziestolecia międzywojennego budynek przekształcono na szkołę. Po II wojnie światowej w latach 80. XX wieku przeznaczono budynek na pocztę i bibliotekę. Obecnie niestety jest w nie najlepszym stanie, czeka na nowego właściciela. Cena to podobno około 890 tysięcy złotych.